Państwo polskie powinno jednocześnie zajmować się tym, jak zbudować system, żeby energia była jak najtańsza, eliminować przemoc na przykład względem dzieci, jak i zajmować się tym, żeby zgwałcone kobiety w sądach nie słyszały, że ponieważ nie krzyczały, to gwałtu nie było.
Statystyki policyjne, które są oczywiście niedoszacowane, wskazują na 1500 gwałtów. Proszę sobie odpowiedzieć zgodnie z własnym poselskim sumieniem, ilu osób za chwilkę będzie dotyczyć drastyczny wzrost cen za energię. Ilu posłów będzie dotyczyć rzeczywiście realny problem. Państwo się zajmujecie rzeczami, które oczywiście że są związane z tragediami ludzkimi, ale rządzenie państwem to jest również układanie priorytetów rzeczami, którymi powinniśmy się zajmować.
Rozumiem, że Konfederacja umie zajmować się jedynie jednym problemem w tym samym czasie, ponieważ na tyle wam wystarcza kompetencji i możliwości. Państwo polskie powinno jednocześnie zajmować się tym, jak sprawić i jak zbudować system, żeby energia była jak najtańsza, żeby ludzie nie marzli w domach. Powinna zajmować się tym, jak eliminować przemoc na